R dwa Księga. Rozliczanie właścicieli. W przypadku, gdy rozpoczynamy pracę z programem w trakcie roku, do prawidłowych rozliczeń musimy w księdze uzupełnić bilans otwarcia, czyli dotychczasową sumę przychodów i kosztów. W tym celu wprowadzamy z datą poprzedzającą miesiąc rozpoczęcia pracy po jednym wpisie z każdego rodzaju zdarzenia z sumaryczną kwotą obrotów od początku roku. I tak, jeśli pierwszym miesiącem rozliczanym w programie będzie lipiec, wprowadzamy z ostatnim dniem czerwca jeden wpis z sumaryczną sprzedażą od stycznia do czerwca, jeden z zakupami i tak dalej. W każdym wpisie oddzielnie wprowadzamy sumę z każdej kolumny i dodatkowo możemy jeszcze rozgraniczyć różne stawki V A T. W danych firmy na zakładce Ustawienia określamy początek numeracji wpisów w księdze, pierwszy wpis i stron wydruku, pierwsza strona. Przed rozpoczęciem właściwej pracy powinniśmy jeszcze wprowadzić aktualne parametry naliczania, czyli progi i stawki podatkowe, składki Z U S dla właścicieli, stawki ryczałtu samochodowego i inne. W tym celu wybieramy z menu głównego pozycję Ustawienia, Parametry naliczania. Nowe parametry za dany okres wprowadzamy klawiszem Insert. Wpisujemy i zatwierdzamy nowe wartości parametrów, które uległy zmianie. Szybkie pobieranie aktualnych parametrów z firmowego serwisu internetowego umożliwia przycisk Pobieranie parametrów z serwisu F T P. Po wydrukowaniu i zamknięciu księgi możemy przystąpić do miesięcznego lub kwartalnego rozliczania należnego podatku dla wszystkich wspólników lub właściciela firmy. Klikając w oknie głównym w przycisk Właściciele uzyskamy listę wszystkich właścicieli. W przypadku biura rachunkowego możemy funkcją Shift F cztery szybko zawęzić listę do właścicieli wybranej firmy. Po ustawieniu się na właściwej osobie klikamy w zależności od rodzaju podatków przycisk P I T pięć, P I T pięć L lub P I T dwadzieścia osiem. W oknie Deklaracja P I T sprawdzamy szczegółowe rozliczenie podatku. Dochody z poszczególnych działalności, również z najmu, podstawiają się automatycznie, podobnie jak składki Z U S. Po przejrzeniu i ewentualnej korekcie deklarację drukujemy, a następnie zamykamy.